Zniszczyć sobie.
Dziwny jest ten świat, w którym pycha, żądza władzy i nienawiść odbierają to, co jest ludzkim prawem. Prawem do życia w pokoju, wolności i godności, prawem do ukochania życia.
Uparcie i skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę potrafią dostrzec oczy moje młode, niebezpieczną twą urodę. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie. Choć barwy ściemniasz, wierzę w światełko, które rozprasza mrok. Wierzę w niezmienność nadziei, nadziei, światełko na mierzei, co drogę wskaże we mgle. Nie zdradzi mnie, nie opuści mnie. A ja szepnę skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Choć barwy ściemniasz, choć tej wędrówki mi nie uprzyjemniasz, choć się marnie odwzajemniasz. Kocham cię życie, kiedy sen kończy się, kończy się, kończy się o świcie. A ja się rzucam z nadzieją nową na budzący się dzień. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę powierzyć mu swój niepokój. Chcę w jego wzroku dojrzeć to światełko, które sprawi, że on powie jak ja, jak ja. Uparcie i skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Wiem jabłko winne i myślę, jak ty życie łez mych winne, nie zamienię cię na inne. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie i spotkać człowieka, który tak życie kocha i tak jak ja.
Nadzieję mam.
Życie to największy dar, skarb, piękno. To radość, ale także łzy. To chwile szczęścia, ale i trudne doświadczenia. Życie to nie tylko przywilej, ale i obowiązek. Nie tylko dar, ale i ofiara. W historii naszego kraju Polacy niejednokrotnie dopełnili obowiązku obrony ojczyzny, nie szczędząc dla niej własnej krwi.
Niestety, niegdyś wielkie i dumne państwo polskie przestało istnieć. Tak rozpoczęła się tragedia naszego narodu. Trzej sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, zawarły między sobą sojusz i dokonały rozbiorów Polski. Było to w 1772, 1793 i 1795 roku. Podejmowano próby ratowania ojczyzny, ale silne wojska państw zaborczych skutecznie te próby udaremniały. Polska przestała istnieć na mapach świata.
Społeczeństwo polskie podjęło walkę z wrogiem. Przeciwstawiano się skutecznie wynarodowieniu, zakazowi używania języka polskiego. Domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały polskie obyczaje i obrzędy. Wychowywano je w duchu patriotyzmu i szacunku dla bohaterów narodowych. Polacy nie załamywali się. Raz po raz zrywali się do boju. W roku 1794 wybucha powstanie kościuszkowskie. W roku 1830 wybucha powstanie listopadowe. Polacy nie wyrzekli się myśli o pełnej niepodległości. W roku 1863 dochodzi do wybuchu kolejnego zbrojnego powstania, powstania styczniowego.